Witajcie moi drodzy, z tej strony Rafał Chmielewski. Dzisiaj opowiem Wam o sympatycznej pacjentce, która była u mnie. Pani ma lat siedemdziesiąt dwa. W czwartek, czyli dwa dni temu, pani kichnęła. Podczas jedzenia chyba zupy poczuła jakieś tam ziarenko pieprzu i skichnęła i powodowało to krwawienie z ucha. Poleciała świeża krew, ta krew dosyć długo się sączyła z przewodu słuchowego. Pytałem pani, czy była chora wcześniej, bo przeziębiona, nie była chora, nie miała żadnej infekcji, natomiast no, od lat skarży się na zatoki, miała problemy w młodości z chorymi zatokami, były problemy z niedrożnym nosem, były jakieś katary w pracy jeszcze w młodości, jak pracowała. Natomiast yy, nie była teraz przeziębiona, po prostu zwykłe kichnięcie spowodowało zatkanie ucha i krwawienie. No i okazało się, że w środku jest duży skrzep i dużo świeżej krwi, którą oczyściłem, słuch się automatycznie poprawił, natomiast błona jest pęknięta. Pani dlaczego tak zareagowała takim krwawieniem? Dlatego zareagowała krwawieniem, że ma intensywne leczenie przeciwkrzepliwe. Dwa razy dziennie bierze leki na krzepnięcie, rozrzedzające krew, dlatego że ma wszczepiony rozrusznik serca i ma niewydolność krążenia, w związku z tym musi te leki na stałe przyjmować, żeby móc normalnie funkcjonować. W związku z tym bez tych leków to serce nie będzie w stanie pracować normalnie i dlatego musi, musi je zażywać. Natomiast no niestety skutkami ubocznymi czasami jest tak, że drobna infekcja, drobne dłubnięcie w nosie może spowodować krwotok z nosa, a tak, tak, taka sytuacja, kichnięcie może spowodować u pacjentki krwotok. Natomiast na szczęście ten krwotok po oczyszczeniu ucha już widać było uszkodzoną błonę bębenkową, rozerwany fragment błony, ale nie było krwawienia, pani wyraźnie słyszała lepiej, delikatnie oczywiście gorzej niż w sytuacji zagojonej błony, ale wciąż to było słyszenie dobre relatywnie, więc dostała od mnie zalecenia przede wszystkim, żeby czyścić nos, dlatego że w nosie ma cechy alergiczne, ma duże małżowiny nosowe dolne, są takie sinawe, widać wydzielinę zapalną w nosie, więc jakby to, że nie czuwa, nie odczuwała objawów, nie oznacza, że nie ma alergii. Ona tą alergię myślę, że ma. I dostała leki takie bardzo delikatne, obkurczające. Oczywiście zalecenie jest takie, żeby nos, nos czyścić, czyli nawadniamy nos przeciwzapalnie, stosujemy leki do nosa i obkurczające do nosa na dwa trzy tygodnie i przez miesiąc ucho, ucho musi być suche. Oczywiście możemy zrobić kontrolę, żeby to ucho obejrzeć, ale bardzo ważna jest taka sytuacja, żeby tego ucha nie, nie moczyć, a nos udrażnić, bo jeżeli udrażnimy nos, to przyszłe kichnięcia, które wystąpią prawdopodobnie, no bo w alergii tak to może być, nie dadzą takiego ryzyka uszkodzenia przede wszystkim kolejnego uszkodzenia błony tej samej czy drugiej, po drugiej stronie. Więc bardzo ważne jest to, żeby dbać o to, żeby udrożnić nos, natomiast niestety ryzyko takie jest, leków nie możemy przerwać, dlatego że przerwiemy leki, to grozi nam to pogorszenie funkcji serca, łącznie ze, ze zgonem z powodu uszkodzenia serca. Więc bardzo ważne jest, żeby tak to wyglądało. Pozdrawiam Was ciepło, hej.